Hej, witaj w serii o testowaniu z użyciem frameworka Jest. Będziemy testować aplikację, którą pisaliśmy w poprzedniej serii. To właśnie ta aplikacja. Jeżeli chcesz się z nią zapoznać, zapraszam do tej serii. Link jest w opisie, tak jak wszystkie pozostałe linki. Tutaj mamy codebase. Wszystkie funkcje zostały już napisane. My będziemy do nich dopisywać testy, ewentualnie trochę przerabiać te funkcje, aby dostosować je do testów, do naszych potrzeb, tak aby dało się te testy pisać. Jestem właśnie na stronie głównej frameworka Jest i pierwsze pytanie, po co w ogóle potrzebujemy frameworka? Testowanie polega na sprawdzaniu, czy coś działa tak, jak tego oczekujemy, a więc funkcja może zwrócić jakiś wynik i sprawdzamy, czy ten wynik jest zgodny z naszymi oczeki- oczekiwaniami, więc zwyczajnie porównujemy to, co zwróciła funkcja, z tym, yy, czego my oczekujemy. I możemy porównywać oczywiście liczby, stringi, obiekty, tablice. No i właśnie w przypadku obiektów i tablic to nie jest takie oczywiste, więc tutaj Jest dostarcza nam pewnych narzędzi, które pomagają te obiekty i te tablice porównywać we właściwy sposób. Ponadto dla każdej funkcji możemy sprawdzić na przykład, ile razy dana funkcja została wywołana, z jakimi argumentami, co zwróciła i naprawdę wiele, wiele innych rzeczy. My skupimy się na tych najważniejszych, które będą nam potrzebne w kontekście naszej aplikacji Reacta. Oczywiście nie będę pisał tego wszystkiego po to, aby pokazać Ci wszystkie fun- funkcjonalności Jesta. Będziemy robić tutaj projekt, czyli będziemy testować naszą aplikację, tą, którą pisaliśmy w poprzedniej serii. Chcę ją po prostu pokryć testami. Jest dostarcza nam również bardzo ciekawy interfejs. Po odpaleniu w terminalu odpowiedniej komendy dostajemy pięknie, ładnie, kolorowo wyświetlone, co, co, jakie testy przeszły, jakie nie, dlaczego nie przeszły i po prostu możemy sobie w to ładnie zajrzeć, przejść do odpowiedniego pliku i ewentualnie naprawić. To jest naprawdę świetne. Gdybyśmy mieli to pisać od zera albo korzystać z jakichś własnych funkcji, to tak naprawdę zajęlibyśmy się pisaniem frameworka do testów, czyli takiego Jesta. Nie chcemy tego robić, my chcemy pisać testy, my chcemy testować nasz kod i, i, i nic więcej. Oczywiście tych rzeczy, które dostarcza Jest, jest o wiele, wiele więcej, ale teraz już chyba wiesz, dlaczego potrzebujesz frameworka.